Halo, halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Kolejny, kolejny odcinek Roblox, jest ze mną Admiros.
Halo, halo, cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie, z tej strony Admiros.
Dokładnie, link do Admirosa w opisie, jak ktoś nie zna, albo może nie zna. I dzisiaj sobie, słuchajcie, gramy w Lucky Bloki, ale tutaj coś leci. Lucky Bloki, graliśmy w to już kiedyś z Admirosem, z tego co pamiętam było bardzo ciekawie. I tak pokrótce wytłumaczę, o co tutaj chodzi. Mamy tutaj sobie dwie skrzyneczki, jak widzicie, respią się one co minutę. I w każdej z tych skrzynek znajduje się jakaś broń. I po prostu się nawalamy tą bronią. Takie oto zasady, bardzo proste. Prawda, Admirosie?
Ja już tutaj załatwiłem, załatwiłem jednego gościa. Idę do ciebie, Kamil.
Co masz w ogóle?
Kuszę, która niszczy na jeden strzał.
<laughs> A ja mam, a ja mam tego, a, a ja mam mounta.
Ty jesteś ty. Ty jesteś tam.
<laughs> Ja mam pana lwa. Ej, gdzie ty to jesteś?
Widzę, właśnie próbuję cię ustrzelić, twojego lwa.
A ty jesteś tutaj, nie poznałem cię w tym stroju disco polo. Chodź tu, typiarzu, ja ci tu dam kuszę.
Siema. Tak?
Ej, ten lew jest useless, ja nic, ja nic z nim nie mogę robić.
Giń od tęczowego miecza! Pana to.
Nie. <laughs> Halo, ucieczka.
Eee. I.
Ej, ja, ja się może wrócę i sobie, sobie coś innego wezmę.
Co? Może użyję czegoś innego.
Ej, ten lew jest, ten lew jest beznadziejny, on nic nie robi tak właściwie.
Co to jest? No, nie dziwię się w sumie. To jest, służy do tego, żebyś tylko na nim jeździł tak naprawdę.
Ej, najgorsze jest to, że ja nie mogę z niego zleść. Ej, halo, panie lwie.
Ej, w ogóle ja chciałbym coś powiedzieć. I have an announcement to make.
Dobrze.
<laughs> Spadłeś.
<laughs>
Chciałbym prosić, aby widzowie, którzy nie oglądają, yy, przepraszam, którzy nie subskrybują Kamila, żeby go zasubskrybowali, bo wiem, że jest dużo osób, które oglądają, a nie subskrybują. To zostawcie subskrypcję.
Tak, jest to około sześćdziesiąt procent. sześćdziesiąt procent.
sześćdziesiąt procent, czyli statystycznie co trzeci widz nie subskrybuje. Tak więc zostaw subka, drogi widzu, kliknij czerwony przycisk, żeby się zrobił szary, bo Admiros tak mówi. O.
No, myślę, że po takim announcemencie to na pewno zostawię. Słuchaj, ja mam teraz tęczowy miecz, więc...
No.
Ej, to jakieś... O nie! <laughs>
Też mam tęczowy miecz. Czy ja cię zabiłem?
Tak, a ty masz tęczową kuszę, a nie miecz.
Boże.
Tak mi się wydaje.
Ja mam tęczowy miecz. Kuszę też miałem, ale nie tęczową, pa.
Tak, dobra, mam piętnaście sekund. Ogólnie oczywiście możemy skipować, ym, jakby tutaj ten czas oczekiwania, ale to kosztuje robuxy, to jest raczej mało opłacalne, tak szczerze mówiąc. No to kosztuje osiemdziesiąt robuxów, no to chyba lepiej poczekać tą minutę, tak mi się wydaje.
No, nie ma co.
Dokładnie, chociaż nie wiem, czy to się nie stakuje, ale to nieważne.
Mogę cię zastrzelić w bazie?
Yy, mam teraz, ej, mam... Czekaj.
Co to robię? Jakiś super pistolecik zdobyłem.
Ej, też mam jakąś kuszę chyba. Ej, co ty tu masz?
Ty masz łuk chyba. Pa, takiego pistoleta mam.
Albo i łuk?
Elo.
<laughs> No fajny pistolet. <laughs> Bardzo fajny. Ej, ale ja, ja cię, ja cię nie mogłem w tej bazie zabić, to było dziwne.
Ej, dobra. A bo byłeś w bazie, wiesz? A zaraz tu jakiś Kolo P L jeden przyszedł.
A... O nie, ej.
Nie, no to już...
Ja obserwuję waszą bitwę.
Już po mnie.
Ej, on cię zabije za chwilę.
On mnie zabije.
<laughs>
O kurde! Zemścił się za ciebie, widzisz? On jest w twojej drużynie.
Widzisz? Tak, on jest w mojej drużynie, w drużynie pierścienia. W ogóle ktoś cały czas pomyka na tym mouncie, na tym yy, lwie. Nie wiem, co to było w sumie, tak szczerze mówiąc.
Nie wiem, co to jest, szczerze mówiąc. To jest jakiś chyba gryf, tak mi się wydaje, tak z daleka.
Gryf? A ja nie wiem, ja mam dziesięć sekund do kolejnej skrzyneczki, więc sobie tutaj e, poczekam.
Co to jest? <gasps> Wow!
Co tam masz?
Jestem, jestem magiem. Mam pelerynę maga.
Magiem. Ej, co ty na tej miotle latasz? Nie, to ktoś inny. Dobra, mam kolejnego Lucky Blocka.
Nie.
Mam tutaj, mam topór, który, na którym jest napis stop. <laughs> Coś pięknego.
Patrz, co ja mam. Pelerynę, która mi pozwala skakać wysoko.
Ej, co to jest? O kurde, ej, to jest kozak. Ej, dawaj tego Kolo P L jeden dościgniemy.
Dobra, okej. Patrz, ja tutaj z pelerynką.
Ej, ej, jakiego ty masz speeda w ogóle?
No. Gdzie jest ten kolopelyn? Tu jest, dawać.
Tutaj jest, w swojej bazie.
Ja nie mam nic, co by strzelało w niego.
Ej, przy, przykampmy się przy jego bazie, może z ten. Ej, tu jest jakiś koleś.
Ej, mam pistolet na autobusy. Zobacz, co to jest.
Ej, co to jest? W ogóle wszyscy uciekają do swoich baz.
Jakimiś bułami strzela.
Ej, on wraca ten ko- Ej, Kolopel ma chyba niewidkę, albo go wywaliło. Ej, hol, o, ale widziałeś?
Może wyszedł.
On miał niewidkę.
Co on tutaj? Jak on się pojawił?
Atakuj. Ej, co to jest?
Bazy. Co to? Co on zrobił?
Jak, jak to on jest usoppem?
Zabiłem go. Albo zginął. Ja zginąłem i on.
E, a ja się uwiesiłem na te te, na te pnącza, halo.
Jednocześnie.
<laughs> Ej, mam trzy strzały wbite w bark.
<laughs> Te pnącza biją chyba.
Tak, te pnącza biją. Mam ten, mam trzy strzały w bark.
Wow! Ale kozak mam.
Schowam się za drzewem. Ej, tu jakiś koleś mnie chce zaciukać. Dobra, topór. <laughs>
Co się dzieje? Jak ja tu jestem atakowany.
Jejciu. Dobra. O nie! Koleś jest na low. Jest dosłownie na low, słuchaj.
Kamilu, musimy się steamować. Musimy razem ich tutaj pokonać. Gdzie ty jesteś? Halo.
Ja jestem w bazie, mnie zabili. Ja mam tutaj, czekaj, kolejnego Lucky Blocka.
A.
I w tym Lucky Blocku mam...
To ja będę zabijał wszystkich oprócz ciebie.
Ej, mam tutaj jakiegoś ziomusia, jakiegoś, An- jakiegoś Janusza tutaj mam. Chciałem powiedzieć Andrzeja. <laughs>
<laughs> Możesz być Andrzeja.
Ej, co?
Najwyżej skrócę cię moją katanką.
Nie, to Janusz się nazywa. Patrz, tylko nie wiem czemu, ale Janusz się pojawia i znika.
<laughs> Patrz, co mam.
Ej, to nie zła...
Mam ptaka.
Ej, co? Masz taka, ja mam Janusza. Ej, ej właśnie, on mnie bije, ty.
Ej, on cię bije chyba. Weź, uspokój się.
Oła! <laughs> Uspokój swojego ptaka.
Chcę go wyłączyć, ale nie, nie mogę go wyłączyć.
<laughs>
Się odpalił tutaj.
Ogarnij swojego ptaka, Andrzeju.
<laughs>
Ej, zobacz, ja mam tutaj o takiego ziomusia, który znika. I dlaczego on znika? Może to jest jakiś dżiniak z lampy, nie wiem.
Nie mam pojęcia. O, to jakiś T-Rex mnie atakuje.
Wek.
Mateox, T-Rex, Boże, ile to jest z widzów wspierających.
No. Ała, oni biją.
No, biją, biją, niestety.
Dawaj tego swojego ptaka. To nieźle.
To nie ja cię zabiłem.
<laughs> Nie, nie, to nie ty. Znowu dednąłem.
Ale się tutaj... Bitka, bitka. Dawaj, ptaku, atakuj. Uff, umarłem. Umarłem.
Ja tutaj czekam cały czas, aż, aż mi się zrespi skrzynka. O, mam, dobra. Mam młotek. <laughs> Mam po prostu młot.
Wow.
Bez młota to nie robota.
A ja mam... Ja mam smoczą wyrzutnię.
Moczą wyrzutnie.
Co to robi?
Jak to zobaczysz, to...
Ej, oni kampią na ciebie, nie żeby coś. O nie!
Widzę, ale na smoczą wyrzutnię nie będą mieli szans.
Ała, ała, ała. Dawaj, z tej smoczej wyrzutni. Ej, koleś ma jakiegoś delfina latającego, czy co to jest? Jakiś waleń podwodny?
Patrz.
Dawaj. O kurde.
Mateoksa.
Ja na razie unikam.
Trafiony.
<laughs>
Nie, mam słabe bronie strasznie.
Ja mam tylko młotek. To jest dopiero słaba broń. I on ginie za chwilę.
No moja smocza wyrzutnia nie może go trafić, jest zbyt wolna.
O nie!
Umarłem.
Pomszczę cię, może.
No najgorzej.
<laughs> O nie!
Nie, ja, ja tego nie wytrzymam, wiesz.
Ej, on spadł. On spadł.
<laughs> Chociaż tyle, chociaż tyle, co nie?
Dokładnie. Dobra, mam kolejną skrzynkę.
Ja też mam kolejne Lucky Blocki.
Co to jest?
O!
Mam paralizator.
Ja mam jakiś pistolecik i szpony mam, ale to nie podejdę. Ty, ognisty miecz mam.
No, z tym paralizatorem też jest kiepsko. Z pierwszej osoby spróbuję.
No ja z pierwszej, jak strzelam, to z pierwszej osoby tylko.
Ten paralizator jakie dźwięki wydaje, aż mnie uszy bolą. O nie!
<gasps> Spadłem.
Widziałem to. Siema, Mateox, gościu.
Ale nie ten, nie umarłem.
Ej, ten paralizator nic, nic nie robi. Ej, co tu się dzieje? Jestem w jakimś ok- O nie!
Gdzie ty jesteś?
Jestem w jakimś okręgu i sto...
Nalot!
<laughs> Na... Nalot.
Nalot ktoś zrobił.
Jak w Wormsach prawie.
No.
Gin T-Rexie. Dobra, T-Rex spadł.
Ja na Mateoksa poluję.
Dobra, ja go z drugiej strony wezmę.
Dawaj, dawaj, Mateoksa.
Benz. <laughs> O nie! Zostałem zamordowany.
Ała! Kolopel jeden złapał mnie w jakiś magiczny spell. Co to było?
Dobra, mam... Ej, mam teraz dwa lucky bloki. Dobra, otwieram pierwszy.
Uuu.
O, znowu <laughs> mam jakiegoś mounta, a na drugi mam haka. Jestem dosłownie... Um, tutaj kapitan hak.
Ja mam duże buty, które...
Dobra, ja mam tutaj peta mam swojego i nie zawaham się go użyć.
Mam duże buty i... Aha! Wow, hold shift to sprint. Po prawej stronie masz podpowiedzi, gdzieś tego nie było.
A to chyba nie do wszystkiej broni.
O, spadł.
<laughs> O nie!
Prezent mi zostawił.
O nie! Zabił mojego animalsa tutaj. <laughs> Jak mogłeś mojego peta zabić, gościu?
O nie.
Jaki ten nalot jest głośny.
No, ten kolo kropka P L mnie zabija.
Ej, mnie też zabije. Jakie te naloty są głośne w ogóle, powiem ci.
No.
Dobra, piętnaście sekund mi zostało do kolejnych dwóch skrzynek.
Mega głośne.
Fajnie, że teraz są dwie, jest większa szansa powiedzmy na, na pokonanie. Ale powiem ci, że drop mam kiepski. Drop mam naprawdę bardzo kiepski.
Poko na nie. You make me un poco loco.
<laughs> Dokładnie. Dobra. E...
Co my tu mamy?
Mam mieczyk jakiś i mam shurikeny, o.
Mam małego smoka.
A te shurikeny są trochę useless, ale miecz wygląda ciekawie. I przydałby mi się coś na dystans.
Ja na tego kolo kropka P L jeden poluję.
Dobra.
No!
E, nie, nie wiem, czy to ja cię nie zabiłem shurikenami niechcący.
Nie, nie, to Kolo P L jeden mnie tutaj zatłukł niestety. To za ziomek.
Jejku. On nie za dobry jest, jest w tej gry komputer. O nie, zostałem zamrożony!
Mam patelnię.
O nie! A on ma w ogóle jakieś kozackie bronie. Naprawdę.
No jak to kozak chyba jest.
Jak to kozak z tego Kola P L jeden? Dobra, dwadzieścia sekund mi zostało.
Patrz, ja tu mam pistolet.
Czekaj, obserwuję cię. Szukałem żółtych sza... O, widzę tak z daleka, widzę. Czy on cię, czy on cię zabił?
On ma broń, która zabija praktycznie, no.
O, ty gościu. Ale najlepsze jest to, że...
Ja nie wiem, co ten kolo. Niech tylko znajdę jakąś broń.
No właśnie. <laughs> W ogóle jest, jest cały serwer widzów, tak w sumie.
Nie, znowu jakiś shit.
Taka mała ciekawostka.
No, praktycznie.
Mam znowu ten sam topór yy, z napisem stop i mam jakiś, jakąś katanę dziwną.
Patrz. Siadaj na dywan Aladyna, gość.
<laughs> Siedzę na dywanie Aladyna. O kurde, ty!
No i gitara.
<laughs> X D.
Teraz nas nie trafią. Dawaj, tutaj zaraz jakieś lądowanie smoka przywołałem.
Właśnie. O patrz. Dobra.
Chodźcie tutaj.
Czerwony oki, czarny smok, czy jak to tam było? Jak on mi tutaj jakimś nu-, nunchaku.
Niebieskoki, niebieski, biały smok. Sam czarny.
Dobra, T-Rex nie żyje.
No i kolo mnie znowu złapał. No co za gościu, ja nie wierzę w to po prostu.
Pomszczę cię. O nie, on ma jakąś w ogóle kozacką broń. O nie, ja byłem grzeczny, proszę mnie nie bić.
W ogóle Mateox jest ubrany tak jak ty.
No wiem. Bo to fan mój.
A!
<laughs> Chyba. Znaczy, no tak, oczywiście, że go znam.
Grapple hook.
Dobra. E, trzynaście sekund zostało do kolejnej broni. Myślę, Admirosie, że zrobimy w tym momencie ostateczną tutaj rozgrywkę. Teraz, teraz tak, teraz pełne skupienie.
Mówisz? Dobra.
I tutaj naszym celem będzie pokonanie Kolo P L jeden. Mam na...
Ale mam siekierę.
Liczę na dobry drop.
Wow, wow, wow.
E, dobra, mam tutaj pierwszą rzecz. Mam jakąś, nie wiem... Ej, co tu mam? Co to jest? Jakieś ogniste coś, nieważne. I mam też...
Ja już tam lecę na bitkę.
Mam też te urządzenie do przyciągania się. Nie, nie pamiętam, jak to się nazywało, szczerze mówiąc, ale...
Grapple hook.
Właśnie, to mam to. O kurde.
Też to mam, wiesz? To dokładnie to samiutko mam.
I mam jakąś...
Nie mam nic, co by strzelało na odległość.
Ja mam coś...
Ej, zabiłem gościa.
O nie, sorry. Sorry.
O, o, pa jaki mam miecz? Mam tęczową katanę ognistą.
O nie. O nie. Mamy ziomuś...
Chronim! On jest nubem, jego się łatwo zabija. O, widzisz?
<laughs> No i, no i padł.
Nie to co ten Kolo P L jeden, jakiś prosty tutaj.
A tu jest Kolopel jeden.
Dawaj, dawaj Kolo P L jeden.
Dawaj. Dawaj go. Ła! <laughs>
Zabiłem cię przed przypadkiem. Ale Kolo P L jeden też padł. Ja też, jeszcze nalot był i też zginąłem.
Moja głowa odleciała hen daleko. To niezły, niezły sojusz.
Wszyscy zginęli.
Dobra, słuchajcie, moi mili, to byłoby na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się wam podobało. Zachęcam do badania kanału Admirosa, link w opisie. Tymczasem się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.
Elo.